Zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej, produkcyjnej i usługowej. Analiza dotycząca zasadności przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miejscowości Zausze myślnik Żabiki Żuki w gminie Mochowo wykazała, że rozwiązania proponowane w projekcie uchwały są zgodne z polityką przestrzenną w zakresie zagospodarowania tych terenów. Plan miejscowy obejmował będzie łącznie obszar o powierzchni około czterystu dwudziestu czterech hektarów. Spełnione zatem jest kryterium powierzchni, o którym mowa w paragrafie szóstym ustęp pierwszym rozporządzenia ministra infrastruktury z dnia dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące trzeciego roku w sprawie wymaganego zakresu projektu miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w przypadku sporządzenia, sporządzania projektu rysunku planu miejscowego dla inwestycji liniowych oraz dla
Dziękuję bardzo. Kto jest za? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała przyjęta jest jednogłośnie. Punkt czwarty porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Mochowo na dwa tysiące piętnasty rok. I o przedstawienie projektu poproszę Panią Radowską.
Uchwała nr trzydzieści siedem łamane na osiem łamane na dwa tysiące piętnaście Rady Gminy Mochowo z dnia osiemnastego maja dwa tysiące piętnastego roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Mochowo na dwa tysiące piętnasty rok. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt czwarty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym i o finansach i ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale budżetowej Gminy Mochowo na dwa tysiące piętnasty rok numer dwadzieścia łamane na pięć łamane na dwa tysiące czternaście Rady Gminy w Mochowie z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące czternastego roku wprowadza się następujące zmiany. Ustęp pierwszy. Zwiększa się dochody budżetu łączną kwotę czterdzieści dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt sześćdziesiąt pięć. Plan dochodów budżetu gminy ogółem wynosi dwadzieścia dwa miliony czterysta siedemdziesiąt dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt jeden złotych. W tym dochody bieżące zwiększa się o kwotę osiemnaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt sześćdziesiąt pięć złotych, to jest kwoty dwadzieścia jeden milionów dwieście dziewięćdziesiąt dwa tysiące sześćset sześć trzydzieści pięć do kwoty dwadzieścia jeden milionów trzysta dziesięć dziewięćset trzydzieści siedem złotych. Dochody majątkowe zwiększa się o kwotę dwadzieścia tysięcy, to Jest z kwoty milion sto trzydzieści siedem dziewięćset czternaście do kwoty milion sto sześćdziesiąt jeden dziewięćset czternaście. Zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały zmieniającym załącznik numer jeden do uchwały budżetowej Gminy Mochowo na dwa tysiące piętnasty rok pod nazwą Dochody dwa tysiące piętnaście. Ustęp drugi. Zwiększa się wydatki budżetu łączną kwotę sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące zero dwanaście osiemdziesiąt trzy. Plan wydatków budżetu gminy ogółem wynosi dwadzieścia dwa miliony dwieście trzydzieści dwa sześćset trzydzieści dwa, w tym wydatki bieżące zwiększa się o kwotę sto trzydzieści sześć tysięcy sto jedenaście czterdzieści siedem złotych, to jest z kwoty dwadzieścia milionów czterysta osiem dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt siedem do kwoty dwadzieścia milionów pięćset czterdzieści pięć sto osiem dwadzieścia cztery. Wydatki majątkowe zwiększa się o kwotę pięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset jeden trzydzieści sześć, to jest z kwoty milion sześćset dwadzieścia dziewięć sześćset dwadzieścia dwa czterdzieści złotych do kwoty milion sześćset osiemdziesiąt siedem pięćset dwadzieścia trzy siedemdziesiąt sześć. Zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik numer dwa do uchwały budżetowej Gminy Mochowo na dwa tysiące piętnasty rok pod nazwą Wydatki dwa tysiące piętnaście. Ustęp trzeci. Zmniejsza się nadwyżka budżetu gminy do wysokości dwieście czterdzieści tysięcy dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, którą przeznacza się na spłatę rat wcześniej zaciągniętych zobowiązań. Ustęp czwarty. Łączna kwota przychodów wynosi milion siedemset dwadzieścia dziewięć dwieście siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt cztery oraz łączna kwota rozchodów wynosi milion dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć pięćset trzydzieści trzy siedemdziesiąt cztery zgodnie z załącznikiem numer trzy do uchwały zmieniającym załącznik numer trzy do uchwały budżetowej Gminy Mochowo na dwa tysiące piętnasty rok pod nazwą Przychody i rozchody budżetu w dwa tysiące piętnastym roku. Ustęp piąty. Dotacje udzielane podmiotom zaliczanym i niezaliczanym do sektora finansów publicznych zgodnie z załącznikiem numer cztery do uchwały zmieniającym załącznik numer pięć do uchwały budżetowej Gminy Mochowo na dwa tysiące piętnasty rok pod nazwą Plan dotacji udzielanych z budżetu Gminy Mochowo w dwa tysiące piętnastym roku. Ustęp szósty. Zadania inwestycyjne nieobjęte wykazem przedsięwzięć W P zgodnie z załącznikiem numer pięć do uchwały zmieniającym załącznik numer sześć do uchwały budżetowej Gminy Mochowo na dwa tysiące piętnasty rok pod nazwą Wydatki na zadania inwestycyjne na dwa tysiące piętnasty rok. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Mochowo. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę Panią Radną o przedstawienie.
W załączniku dochody wprowadzono następujące zmiany.
Cicho.
Zwiększa się plan dochodów w dziale czterysta, rozdział czterysta zero dwa o kwotę tysiąc trzysta złotych z tytułu pozostałych odsetek. W dziale siedemset, rozdział siedemset zero pięć o kwotę sto złotych dziewięćdziesiąt jeden z tytułu pozostałych odsetek. W dziale siedemset pięćdziesiąt osiem, rozdział siedemset pięćdziesiąt osiem czternaście o kwotę czterdzieści jeden tysięcy pięćset z tytułu wpływów z różnych dochodów siedemnaście tysięcy pięćset, wpływów różnych wpływów środków finansowych z niewykorzystanych wydatków niewygasających z upływem roku budżetowego dwa tysiące czternaście dwadzieścia cztery tysiące. W dziale osiemset jeden, rozdział osiemset jeden zero trzy o kwotę tysiąc sześćset pięćdziesiąt dwa złote siedemdziesiąt cztery grosze z tytułu realizacji projektu Poprawa warunków funkcjonowania istniejących oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych z terenu gminy Mochowo. W dziale osiemset pięćdziesiąt dwa, rozdział osiemset pięćdziesiąt dwa dwanaście o kwotę siedem tysięcy z tytułu wpływów z funduszu alimentacyjnego. W dziale dziewięćset, rozdział dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć o kwotę osiemnaście tysięcy z tytułu dotacji z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie na realizację projektu Ścieżka przyrodniczo-edukacyjna przy Strefie Prawej w miejscowości Mochowo. Zmniejsza się plan dochodów w dziale dziewięćset, rozdział dziewięćset zero pięć o kwotę dwadzieścia siedem tysięcy sto osiemdziesiąt trzy złote z tytułu dotacji na realizację projektu Redukcja zanieczyszczenia powietrza w gminie Mochowo poprzez opracowanie planu gospodarki niskoemisyjnej. W załączniku wydatki wprowadzono następujące zmiany. Zwiększa się plan wydatków w dziale sześćset, rozdział sześćset szesnaście o kwotę sto dwadzieścia tysięcy z przeznaczeniem na zakup usług remontowych dziesięć tysięcy, zakup usług pozostałych pięćdziesiąt tysięcy, różne opłaty i składki dwadzieścia tysięcy. Wydatki inwestycyjne, opracowanie dokumentacji projektowej dla zadania przebudowa drogi gminnej w miejscowości Cieślin, gmina Mochowo dwadzieścia tysięcy, opracowanie dokumentacji projektowej dla zadania przebudowa drogi gminnej w miejscowości Łukoszyno-Wiki o dwadzieścia tysięcy. W dziale osiemset jeden, rozdział osiemset jeden zero jeden o kwotę dziesięć tysięcy sto, dziesięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt z przeznaczeniem na zakup materiałów i wyposażenia pięćset siedemdziesiąt złotych, wydatki inwestycyjne, przygotowanie projektu na urządzenie terenu zieleni przy Szkole Podstawowej imienia Powstańców Styczniowych w Witowie, gmina Mochowo dziesięć tysięcy. Rozdział osiemset jeden trzynaście o kwotę dwanaście tysięcy czternaście groszy z przeznaczeniem na wynagrodzenia osobowe pracowników. W dziale osiemset pięćdziesiąt trzy, rozdział osiemset pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt pięć o kwotę osiemdziesiąt dwa tysiące siedemset czterdzieści dziesięć groszy z przeznaczeniem na realizację projektu Przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu na terenie gminy Mochowo. Środki własne w tym wynagrodzenia osobowe pracowników trzydzieści dwa tysiące sto siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt siedem złotych, składki na ubezpieczenia społeczne pięć tysięcy pięćset trzydzieści jeden siedemdziesiąt dwa złote, składki na Fundusz Pracy siedemset osiemdziesiąt osiem złotych czterdzieści jeden groszy, zakup materiałów i wyposażenia tysiąc sześćset osiem i dziesięć groszy, zakup usług pozostałych dziewiętnaście tysięcy dwieście dwadzieścia złotych, zakup usług telekomunikacyjnych osiemnaście tysięcy czterysta dwanaście złotych, podróże służbowe krajowe pięć tysięcy. W dziale dziewięćset, rozdział dziewięćset zero jeden o kwotę dwadzieścia osiem tysięcy z przeznaczeniem na zakupy inwestycyjne. Zakup pomp na przepompownię ścieków cztery sztuki. Rozdział dziewięćset zero dwa o kwotę czterdzieści tysięcy z przeznaczeniem na wynagrodzenia osobowe pracowników siedemnaście tysięcy. Wynagrodzenia agencyjno-prowizyjne siedem tysięcy. Składki na ubezpieczenia społeczne dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Składki na Fundusz Pracy czterysta dwadzieścia złotych. Zakup materiałów i wyposażenia pięć tysięcy. Zakup usług pozostałych sześć tysięcy cztery złote osiemdziesiąt sześć groszy. Podróże służbowe krajowe dwieście pięćdziesiąt złotych. Odpisy na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych osiemset siedemdziesiąt pięć złotych czternaście groszy. Szkolenia pracowników pięćset złotych. Rozdział dziewięćset zero pięć o kwotę dziesięć tysięcy z przeznaczeniem na zakup usług pozostałych. Rozdział dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć o kwotę sześćdziesiąt tysięcy z przeznaczeniem na zakup usług pozostałych, w tym na realizację zadania unieszkodliwianie wyrobów zawierających azbest występujących na terenie gminy Mochowo czterdzieści tysięcy, zmiana klasyfikacji budżetowej. Realizację projektu Ścieżka przyrodniczo-edukacyjna przy Skrwie Prawej w miejscowości Mochowo. Dotacja z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w wysokości osiemnastu tysięcy oraz środki własne w wysokości dwóch tysięcy, wcześniej planowane w paragrafie czterdzieści dwa dziesięć. Zmniejsza się plan wydatków. W dziale zero dziesięć, rozdział zero dziesięć dziesięć o kwotę dwadzieścia tysięcy dwadzieścia złotych dwadzieścia dwa grosze z tytułu wydatków inwestycyjnych. Opracowanie dokumentacji projektowej budowy przydomowych oczyszczalni ścieków na terenie gminy Mochowo, etap siódmy, dwa tysiące piętnasty rok, cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt złotych. Budowa sieci wodociągowej na terenie gminy Mochowo, edycja dwa tysiące czternaście w miejscowościach Rokicie, Florencja, Mochowo Nowe, Mochowo Parcele, Bożewo, Bożewo Nowe, piętnaście tysięcy czterdzieści złotych dwadzieścia dwa grosze. W dziale sto pięćdziesiąt, rozdział sto pięćdziesiąt jedenaście o kwotę siedemdziesiąt osiem czterdzieści dwa złote z tytułu dotacji celowej dla samorządu województwa mazowieckiego na dofinansowanie realizacji projektu Przyspieszenie wzrostu konkurencyjności województwa mazowieckiego poprzez budowanie społeczeństwa informacyjnego i gospodarki opartej na wiedzy poprzez stworzenie zintegrowanych baz wiedzy o Mazowszu, współfinansowanego z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach działania siedem jeden jeden siedem Promocja gospodarcza Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego dwa tysiące siedem do dwa tysiące trzynaście. W dziale siedemset pięćdziesiąt, rozdział siedemset pięćdziesiąt dwadzieścia trzy o kwotę czterdzieści tysięcy, w tym z tytułu wynagrodzenia osobowe pracowników siedemnaście tysięcy, wynagrodzenia agencyjno-prowizyjne siedem tysięcy, składki na ubezpieczenie społeczne dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt, składki na Fundusz Pracy czterysta dwadzieścia złotych, zakup materiałów i wyposażenia pięć tysięcy, zakup usług pozostałych sześć tysięcy cztery złote osiemdziesiąt sześć groszy, podróże służbowe krajowe dwieście pięćdziesiąt złotych, odpis na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych osiemset siedemdziesiąt pięć czternaście, szkolenia pracowników pięćset złotych. W dziale osiemset jeden, rozdział osiemset jeden zero jeden o kwotę dziewięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt pięć trzydzieści dziewięć złotych z tytułu dodatkowego wynagrodzenia rocznego. Rozdział osiemset jeden zero trzy o kwotę trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć czterdzieści cztery złote z tytułu dodatkowego wynagrodzenia rocznego. Rozdział osiemset jeden zero cztery o kwotę dwa tysiące trzysta trzydzieści pięć czterdzieści złotych z tytułu dodatkowego wynagrodzenia rocznego. Rozdział osiemset jeden dziesięć o kwotę sześćset dziewięć siedemnaście złotych z tytułu dodatkowego wynagrodzenia rocznego. Rozdział osiemset jeden czterdzieści osiem o kwotę osiemset trzydzieści siedem złotych trzydzieści dwa grosze z tytułu dodatkowego wynagrodzenia rocznego. W dziale osiemset pięćdziesiąt dwa, rozdział osiemset pięćdziesiąt dwa czternaście o kwotę osiemnaście tysięcy zero pięćdziesiąt sześć zero pięć z tytułu zasiłków okresowych, środki własne. W dziale dziewięćset, rozdział dziewięćset zero dwa o kwotę czterdzieści tysięcy z tytułu zakupu usług pozostałych, środków na realizację zadania unieszkodliwianie wyrobów zawierających azbest występujących na terenie gminy Mochowo czterdzieści tysięcy, zmiana klasyfikacji budżetowej. Rozdział dziewięćset zero pięć o kwotę trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt z tytułu realizacji projektu redukcja zanieczyszczenia powietrza w gminie Mochowo poprzez opracowanie planu gospodarki niskoemisyjnej w związku z aneksem z dnia dwudziestego siódmego marca dwa tysiące piętnastego roku. Rozdział dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć o kwotę dwa tysiące z tytułu zakupu materiałów i wyposażenia, środki własne na realizację projektu ścieżka przyrodniczo-edukacyjna przy Skrwie Prawej w miejscowości Mochowo. W załączniku przychody i rozchody wprowadzono następujące zmiany. Zwiększa się przychody budżetu o kwotę sto pięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset czterdzieści dwa złote osiemnaście groszy z tytułu wolnych środków.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Proszę bardzo, Pani Radna.
Mam pytanie do Pana Wójta. Wydatki na zadania inwestycyjne na dwa tysiące piętnasty rok W punkcie trzecim to jest budowa sieci wodociągowej na terenie gminy Mochowo. Edycja dwa tysiące piętnaście zostały prowadzone budowa wodociągów w Mochowie, Marcele, Mochowo, Bożewo, Bożewo Nowe i Obręb. W budżecie na dwa tysiące piętnasty rok były jeszcze dodatkowo prowadzone takie miejscowości jak Malanówko, Kapuśniki, Obręb, Gozdy, Osiek, Sułkowo, Marianki, Dobaczewo. Kiedy będzie ten, rozumiem, bo wtedy na którejś tam sesji było to zdjęte. I to ma kiedy być prowadzone ten pozostałe wsie
Teraz pierwszy, realizowany jest teraz pierwszy etap, tak w tych miejscowościach, co jest tutaj wskazane w projekcie budżetu.
wodociągu nowych.
Wykonawstwo będzie od września. Mam nadzieję, że do końca roku zaspokoi potrzeby tych mieszkańców, tych miejscowości wymienionych, a tamte kwalifikują się do drugiego etapu.
Tak? Czyli?
Po pierwszym etapie kolejny drugi, na następny rok.
Aha, czyli w tym roku.
Nie, nie, teraz pierwszy etap. Jedziemy tutaj z listy według kolejności, tak jak mieliśmy wskazane, tak więc stopniowo zaspokajamy potrzeby wody również mieszkańców. Drugi etap niebawem.
Proszę bardzo, pan radny.
Ja rozumiem, że ten etap, co w tej chwili jest tutaj prowadzony, to są zaległości z poprzedniego roku, tak? Bo wiem, że...
Tak, uzupełniamy, uzupełniamy zaległości z poprzedniego roku.
Aha, aha. No, jak jestem przy głosie, to może jeszcze jedno pytanie. Mam tutaj takie pytanie, bo w rozdziale dziewięćset mamy dwadzieścia osiem tysięcy na, przeznaczone na zakup czterech pomp. I jest to już drugie przedsięwzięcie, podejrzewam, że to jest do, do, o Cieślin chodzi, tak? Czy w tym zakresie będziemy coś robić, żebyśmy jako z budżetu nie dotykali, bo przecież to jest nowa inwestycja.
Szanowni Państwo, to jest konieczne, żebyśmy wymienili te pompy, bo te pompy, które są, mamy z nimi problem na przypompowniach tutaj Bożewo Cieślin. Tak samo i z oczyszczalnią ścieków. Sami Państwo wiecie, oddana do użytku trzy miesiące i trzy, trzy razy problem, czyli zalany sito piaskownik, e, trzy urządzenia elektryczne plus szafa sterująca. Więc jest na razie problem z tą oczyszczalnią ścieków na etapie wstępnego oczyszczania. Mówię tutaj o sito piaskowniku, jak wspomniałem, i na przykład w tej chwili wszystkie ścieki surowe idą do reaktora. Więc no, czekamy na to, że to się zbilansuje i ta oczyszczalnia zacznie funkcjonować bezkolizyjnie. Na tę chwilę mamy problem, gmina już położyła też wstępne koszty w związku z tą oczyszczalnią. Teraz akurat ta ostatnia e, awaria, która ma miejsce na oczyszczalni ścieków w Cieślinie, no to już nie dotyczy nas jako inwestora, tylko po prostu ze strony wykonawcy. Ale no, ta aparatura no jeszcze nie działa tak, jak powinna działać. Mamy z nią problem. Mam nadzieję, że się zbilansuje. Jeżeli chodzi o te cztery e, przepompownie, a czyli cztery pompy, które musimy zamontować, jest to obligat- musimy to zrobić, ponieważ są bardzo częste awarie na tych starych, zużytych pompach. I te, które są teraz, będą jako zapasowe dla tych nowych, czyli takie pomocnicze, prawda? Więc musimy to zrobić, żebyśmy już bezkolizyjnie mogli te ścieki e, pompować na oczyszczalnię ścieków w Cieślinie.
A ile Urząd Gminy dołożył na dzień dzisiejszy do tej oczyszczalni?
piętnaście tysięcy. Chodzi o pierwszą awarię, piętnaście tysięcy, z tego co wiem. Awaria, tak. No była to z naszej strony, po prostu y, projektant nie przewidział, że może być, y, zabraknąć dostawy prądu na taką oczyszczalnię ścieków. Wyposażyliśmy ją w agregat prądotwórczy i teraz byłoby skuch takich, ym, gdzie moglibyśmy tutaj ewentualnie ingerować w oczyszczanie ścieków. Teraz jest ze strony wykonawcy. Wykonawca no, nie przewidział, że też mogą być tutaj awarie w szafach steruj-, sterujących. Miało to miejsce, pompa stanęła, zalał nam się to piaskownik. Od nowa ta oczyszczalnia ścieków nie funkcjonuje tak, jak powinna. Mamy nadzieję, że w przyszłości będzie to bezkolizyjne.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania, uwagi? Nie widzę. W związku z tym, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały numer trzydzieści siedem łamane na osiem łamane na dwa tysiące piętnaście w sprawie zmian, zmiany uchwały budżetowej Gminy Mochowo na dwa tysiące piętnasty rok? Proszę bardzo, kto jest za? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała przyjęta jest jednogłośnie. Punkt piąty porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Mochowo i o przedstawienie projektu poproszę pana Warpechowskiego.
Uchwała numer trzydzieści osiem łamane na osiem łamane na dwa tysiące piętnaście Rady Gminy Mochowie z dnia osiemnastego maja dwa tysiące piętnastego roku w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Mochowo na podstawie artykułu dwieście dwadzieścia sześć do dwieście trzydzieści jeden ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy, punkt pierwszy w uchwale numer dwieście czterdzieści sześć łamane na trzydzieści dwa łamane na trzynaście Rady Gminy w Mochowie w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Mochowo z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące trzynastego roku wprowadza się następujące zmiany. Podpunkt pierwszy. Dokonuje się tabelacji zmiany tablicznej prezentacji wieloletniej prognozy finansowej zgodnie z załącznikiem numer jeden niniejszej uchwały. Podpunkt drugi. Dokonuje się zmian w wykazie przedsięwzięć stanowiących załącznik numer dwa do niniejszej uchwały. trzy. Dokonuje się zmian i wyjaśnień do wieloletniej prognozy finansowej zgodnie z załącznikiem numer trzy niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Dokonuje się zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Mochowo zgodnie z objaśnieniami zmiany wprowadzone.
jeden. Zarządzeniem numer dwadzieścia dziewięć Wójta Gminy Mochowo z dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące piętnastego roku. dwa. Zarządzeniem numer trzydzieści sześć Wójta Gminy Mochowo z dnia dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. trzy. Zarządzeniem numer czterdzieści trzy Wójta Gminy Mochowo z dnia ósmego maja dwa tysiące piętnastego roku. I cztery. Uchwałą numer trzydzieści siedem łamane na osiem łamane na dwa tysiące piętnaście Rady Gminy w Mochowie z dnia osiemnastego maja dwa tysiące piętnastego roku.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania, uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały numer trzydzieści osiem łamane na osiem łamane na dwa tysiące piętnaście w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Mochowo? Proszę bardzo, kto jest za? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała przyjęta jest jednogłośnie. Punkt szósty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie zarządzenia poboru opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w drodze inkasa i o przedstawienie projektu poproszę Panią Radną Skórę.
Uchwała numer trzydzieści dziewięć łamane na osiem łamane na dwa tysiące piętnaście Rady Gminy w Mochowie z dnia osiemnastego maja dwa tysiące piętnastego roku zmieniająca uchwałę w sprawie zarządzenia poboru opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w drodze inkasa. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piąty, artykuł czterdziesty ustęp pierwszy, artykuł czterdzieści jeden ustęp pierwszy i artykuł czterdzieści dwa ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz y, ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Załącznik do uchwały numer dwieście łamane na dwadzieścia siedem łamane na trzynaście Rady Gminy w Mochowie z dnia piętnastego lipca dwa tysiące trzynastego roku w sprawie zarządzenia poboru opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w drodze inkasa, Dziennik Urzędowy Województwa Mazowieckiego z dwa tysiące trzynastego roku otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Uzasadnienie. Projekt wyżej wymienionej uchwały dotyczy zmian w gminnym wykazie sołtysów, którym powierza się inkaso opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi w związku ze zmianą sołtysa w sołectwie Sułkowo-Rzeczne oraz Malanowo Nowe. Sołtysi wsi Sułkowo-Rzeczne oraz Malanowo Nowe wyrazili zgodę na zmianę opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja chciałabym tylko dodać, że ze wszystkimi sołtysami z terenu gminy Mochowo kontaktowała się nasza pani Kasia. Państwo sołtysi oświadczeniem zadeklarowali, że będą to inkaso pobierali bądź nie. Chciałam dodać, że dwudziestu trzech sołtysów zdecydowało się, że będą pobierali na terenie sołectwa opłaty za odpady komunalne. To tyle do uchwały. Czy są może pytania? Nie widzę. W związku z tym, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały numer trzydzieści dziewięć łamane na osiem łamane na dwa tysiące piętnaście zmieniającą uchwałę w sprawie zarządzenia poboru opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w drodze inkasa. Proszę bardzo, kto z Państwa radnych jest za? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała przyjęta jest jednogłośnie. Proszę Państwa, dziesięć minut przerwy.
No.
Sołtysi się pojawiają.